Witam serdecznie. Adam Grzanka, mieszkaniec Nowej Huty, czyli rodowity Hutas, kiedyś kabareciarz, trochę stand-uper, konferansjer, przepraszam, osoba konferencjerska. Nie daję Owsiakowi. To znaczy, przyznam, kiedyś dawałem, ale teraz już nie daję. Od wielu lat mam ten komfort, że nie muszę dawać. Za chwileczkę odpowiem dlaczego. Natomiast zachęcam do podłączenia się do mojego niedawania, o czym będzie zaraz. Nie daję Owsiakowi. Robię to szczerze, jestem w pełni przekonany, że robię dobrze i nawet cieszę się z tego, że nie daję Owsiakowi. Natomiast powiem wam szczerze, wspieram całym sercem WOŚP. Uwielbiam uczestniczyć w akcjach, nie daję, ponieważ mam szansę dzięki temu, czym się zajmuję, żeby w inny sposób wspomóc Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Czy to występami, czy konferencjerką, czy innymi akcjami, o których już mówię. Otóż po pierwsze, jutro podczas meczu hokejowego w Krakowie będę licytował koszulkę hokejową na rzecz WOŚP-u. Potem, proszę Państwa, zapraszam do Nowej Huty, do Nowohuckiego Centrum Kultury, gdzie będzie wielki koncert lokalnych artystów. Zapraszam, będzie sympatycznie, mnóstwo atrakcji, pokazów, showów, wszystkiego, co obywatele Nowej Huty potrafią pokazać na rzecz WOŚP-u. Oraz, i tu przede wszystkim, zapraszam serdecznie do wzięcia udziału w licytacjach, na które przeznaczyłem. Po pierwsze, plakat formacji Châtelet, bardzo archiwalny, z moim autografem. Jak uda mi się złapać Adama Małczyka, to będzie również autograf drugi. Po drugie, płyta D V D formacji Châtelet. Dodatkowo dorzucam bonusową, sprośną anegdotę związaną z produkcją tejże płyty. Następnie zapraszam bardzo serdecznie na akcję pod tytułem Grzanka ci ugotuje. A mianowicie, proszę Państwa, możecie wylicytować posiłek ze mną. Ja ten posiłek przyrządzę. Co chcecie. Na pewno na deser będą lody po nowohucku. A na koniec zapraszam serdecznie do wylicytowania akcji pod tytułem Możesz zostać moim producentem radiowym. Ty wybierasz temat, czy to ma być audycja dla rodziny, dla dziewczyny, whatever. Ja zajmuję się doborem muzyki. Dodatkowo jutro, czyli w piątek, zapraszam na koncert do Garage Pubu, gdzie będzie koncert zespołów zaprzyjaźnionych z kultowym krakowskim zespołem Heart Attack. Bądźcie z nami, bawmy się dobrze. Akcja WOŚP-u jest tak spektakularna i tak wspaniała, że kiedyś, jakieś dziesięć lat temu, jak byłem w Tajlandii, to przyznam, trafiłem na relację z WOŚP-u na antenie tajskiej telewizji. Także mimo upolitycznienia wszystkiego, doceńmy, jaką ładną akcję mamy.
Nie daję Owsiakowi, ale z całego serca biorę udział w tych wszystkich akcjach. Mam nadzieję, że widzimy się w niedzielę. Do zobaczenia. Adam Grzanka.